Każdy major w historii Counter-Strike'a pisze własną historię pełną emocji, zaskoczeń i niezapomnianych chwil. To nie są zwykłe turnieje. To scena, na której gracze zapisują swoją legendę raz na zawsze i do końca historii tej gry. Playoffy Majora w Szanghaju rozpoczęły się. W walce o zdobycie tytułu w najważniejszym turnieju tego roku zostało zaledwie parę meczów. Tylko jedna drużyna stanie się mistrzem ostatniego turnieju tego roku w CS2. Od lat obserwujemy wzloty i upadki zespołów. Jednak to, co dzieje się w Szanghaju, może na zawsze zmienić postrzeganie drużyny G2. G2 Esports to organizacja, która przez lata osiągała niemal wszystko, co możliwe na scenie Counter-Strike'a. Jednak w ich dorobku wciąż brakuje jednego najważniejszego trofeum – zwycięstwa na Majorze. Teraz mają ogromną szansę spełnić oczekiwania swoje i swoich fanów. Właśnie dlatego w tym materiale przeanalizuję kluczowe czynniki, które doprowadzą G2 do zwycięstwa na tym Majorze. G2 to obecnie numer 1 rankingu HLTV, a ich wyniki i statystyki potwierdzają, że mijający rok był dla nich wyjątkowo udany. Jednak przyszłość tej drużyny stoi pod znakiem zapytania. Pogłoski o odejściu NiKo do Falcons nabierają tempa, szczególnie odkąd organizacja ta otrzymała ogromne wsparcie finansowe. Po nieudanych negocjacjach w zeszłym roku rozmowy zostały wznowione i są na bardziej zaawansowanym etapie. Co więcej, spekulacje dotyczą również m0NESY'ego, który przez swoją przyjaźń i niezwykłe zgranie z NiKo może podążyć tą samą drogą. Uwaga, uwaga, na tą skrzynię wydałem okrągłe 0 zł i o proszę, mamy takiego skinka. Co najlepsze, możesz ją otwierać totalnie za darmo co 24 godziny na CSGO Skins, który jest partnerem dzisiejszego odcinka. Znajdziesz tu case'y od złotówki do takich zawierających nawet howla. Dodatkowo możesz bić się na Case Battle, czyli moim ulubionym trybie. Kiedy przychodzi do wypłaty, możesz sobie wybrać dokładnie takiego skina, jaki ci się podoba. To zasługa Exchangera. Często odbywają się tu eventy, które przy okazji zwykłej gry mogą oddać całkiem ciekawego skina. Dalej mało? Kod Tukan daje ci darmowe 2 zł 10 groszy, czyli taką skrzyneczkę za free. Pamiętajcie, że to zabawa tylko dla osób 18+ i wiąże się z ryzykiem. NiKo i m0NESY to nie tylko zawodnicy, to ikony Counter-Strike'a. Ich talent, umiejętności i niezliczone rekordy wyniosły ich na poziom, na którym nieliczni mogą się z nimi równać. Ale wciąż brakuje im jednego, tytułu Majora. To ostatni brakujący klejnot w ich koronie, który pozwoliłby im na stałe zapisać swoje nazwiska złotymi literami w historii gry. Ten Major może być dla nich jedyną szansą, aby wspólnie spełnić to marzenie. Dla NiKo jest to jednak coś więcej niż kolejny turniej. W swojej karierze kilkukrotnie ocierał się o triumf tylko po to, aby doświadczyć porażek, które złamały serce zarówno jemu, jak i jego fanom. Finał w Bostonie, gdzie Cloud9 wyrwało FaZe Puchar w historycznym comebacku, czy dramatyczna przegrana w Sztokholmie, gdzie jedna akcja mogła zmienić wszystko. To wspomnienia, które wciąż budzą emocje. Tymczasem m0NESY, choć dopiero od niedawna jest na scenie, jest już jednym z najlepszych graczy świata, walczącym o tytuł gracza roku. Wygrana w Szanghaju mogłaby przypieczętować jego miejsce na szczycie. Niezależnie od tego, jak potoczą się losy NiKo i m0NESY'ego po Majorze, jedno jest pewne. Ten turniej to ich najlepsza szansa na spełnienie marzeń. Skład G2 zdaje sobie sprawę zarówno ze swojego potencjału, jak i okazji, jaka przed nimi stoi. Ta mieszanka wewnętrznej motywacji i niepowtarzalnych umiejętności czyni ich najgroźniejszym przeciwnikiem dla każdej drużyny grającej w playoffach. Szanghaj może być miejscem, gdzie zapiszą swój rozdział w historii Counter-Strike'a. Kiedy Snax dołączył do G2, wielu zastanawiało się, czy będzie w stanie sprostać oczekiwaniom i przewyższyć osiągnięcie jak i statystyki swojego poprzednika. Jednak jego forma na tym turnieju rozwija chyba wszelkie wątpliwości. To najlepszy turniej Snaxa w barwach G2, A jego fenomenalna forma pojawia się w idealnym momencie. W meczu przeciwko Big Snax stał się rekordzistą w liczbie clutchy w historii Counter-Strike'a, osiągając niewiarygodne 865 wygranych clutchy. Jego doświadczenie i zimna krew w kluczowych momentach robią różnicę, szczególnie w formacie MR13, gdzie każdy clutch ma podwójne znaczenie. Jedna wygrana runda w sytuacji 1 na iluś wpływa gigantycznie na ekonomię, morale drużyny i wynik całego meczu. To właśnie tego typu zagrania czynią Snaxa prawdziwym game changerem. Dołączając do G2, Snax musiał się zmierzyć z krytyką. Zarzucano mu przeciętne prowadzenie po stronie terrorystów. Dołączając do G2, Snax musiał się zmierzyć z krytyką. Zarzucano mu przeciętne prowadzenie po stronie Tero. Jednak na tym turnieju uciszył krytyków. Pod jego wodzą G2 wypracowało najlepszą stronę T na całym turnieju, co doskonale potwierdzają statystyki. Mówiąc wprost, Snax ucisza dosłownie wszystkich hejterów na tym majorze. Dodatkowo, smaku tej historii dodaje fakt, że Snax dokładnie 10 lat temu zwyciężył na majorze w Katowicach, grając w jednym składzie z Tazem. Teraz znów jako duet robią wszystko, aby historia zatoczyła koło w najbardziej epickich okolicznościach i wspólnie mogą stworzyć jedną z najpiękniejszych historii w Counter-Strike'u, udowadniając, że doświadczenie i talent są ponadczasowe. Skoro wymieniłem już paru zawodników, to warto wspomnieć coś o drużynie jako całość. G2 to jedyny zespół oprócz Vitality i MOUZ, gdzie każdy gracz ma rating powyżej 1.0. Zespół to zawsze suma indywidualności, a w tej drużynie nie odstaje absolutnie nikt, co czyni G2 kompletną drużyną. Fanów G2 może cieszyć dodatkowo powrót m0NESY'ego do formy po jej chwilowym spadku, ale m0NESY to tylko część układanki, bo w G2 każdy gracz potrafi przejąć rundę i wygrać ją właściwie w pojedynkę. G2 posiada też drugi najwyższy drużynowy rating na Majorze, zaraz za Vitality. Jednak warto zaznaczyć, że drużyna ZywOo miała znacznie łatwiejszą drabinkę, co podbiło im dodatkowo statystyki. A skoro o statystykach mowa, warto przyjrzeć się, co czyni stronę Tero G2 tak wyjątkową. Statystyki mówią same za siebie. 74,4% wygranych rund po stronie Tero to najlepszy wynik ze wszystkich drużyn na turnieju. Co więcej, G2 wygrało każdą rundę, którą rozpoczęli od entry fraga. Ze 100% skutecznością w sytuacjach 5 na 4 bezlitośnie wykorzystują każdą przewagę nad przeciwnikiem. A co jeśli entry frag trafi do przeciwników i G2 zostanie w sytuacji 4 na 5? Nawet wtedy dominują, wygrywając 59,3% takich rund. To wynik, który zawdzięczają nie tylko indywidualnym umiejętnościom, ale także prowadzeniu Snaxa, który uniemożliwia przeciwnikom wykorzystanie przewagi liczebnej. Sekretem ich sukcesu jest przede wszystkim współpraca. W ponad 35 przypadków śmierć gracza G2 jest natychmiast wytradowana. Ta natychmiastowa odpowiedź pozwala wyrównać liczebność drużyn, co zawsze działa na korzyść terrorystów, ponieważ mniejsza liczba graczy CT oznacza więcej luk na mapie. Dodatkowo G2 osiąga niewiarygodny wynik 0,47 asyst po flashu na rundę. Mówiąc prościej, co drugą rundę zawodnicy G2 zdobywają darmowego fraga na całkowicie oślepionym przeciwniku. Co więcej, ich strona CT również stoi na najwyższym poziomie. G2 zdobywa entry fraga w ponad 63% rund po stronie CT, a 72,7% tych rund kończy się ich zwycięstwem. Wszechstronność G2 sprawia, że są oni drużyną, której po prostu ciężko się przeciwstawić. W tych playoffach są jednak drużyny, którym te statystyki nie przeszkadzają, aby nawiązać równą walkę z G2. Vitality lub FaZe, MOUZ i Spirit to główni rywale G2 w playoffach, a kluczową rolę w meczach z nimi odegra map pool. Map pool G2 jest bardzo mocny.
Vertigo, które jest ich instabanem, często nie jest grane przez inne drużyny, co pozwala im na zbanowanie go później, a w początkowych etapach veto skupienie się na wykluczeniu mocnych map przeciwników. Każdy jednak ma swoje słabe strony. Dla G2 mapy Inferno i Ancient potrafią być problematyczne. Tu jednak z pomocną dłonią przychodzą dziury w map poolu przeciwników, którzy często banują mapy, które są słabościami G2. Vitality instabanuje Ancient, MOUZ ma zaledwie 33% wygranych na Anciencie, a Spirit wyrzuca Inferno. Dzięki temu G2 będzie miało mniej zmartwień w starciach bezpośrednich z tymi drużynami i wejdzie w mecze z przewagą już na etapie veto. Ostatnie miesiące pokazały, że G2 radzi sobie doskonale w bezpośrednich starciach. Dwukrotnie pokonali Vitality, zmiażdżyli FaZe w fazie eliminacji, a Spirit wciąż nie potrafi znaleźć sposobu na ich grę. Największym zagrożeniem mogłyby być MOUZ, jednak mimo solidnych momentów ten turniej zdradził sporo luk, które G2 będzie mogło wykorzystać. Po odpadnięciu MongolZ z turnieju, G2 może też liczyć na dodatkowe wsparcie, którym będą fani na arenie. G2 będzie niekwestionowanym faworytem publiczności w Szanghaju. G2 zawsze było drużyną, która radzi sobie znacznie lepiej na scenie, otoczeni przez rzeszę fanów. Widownia pełna kibiców może dać im dodatkowego kopa do dominowania meczów lub zagrzewać do walki, gdy mecz nie będzie szedł po ich myśli. Szanghaj może być miejscem, w którym G2 dokona tego, na co fani czekali latami. Wszystko przemawia za nimi, mają pełną talię atutów, teraz tylko trzeba je wykorzystać. Dla tego zespołu to nie tylko walka o puchar, tylko walka o marzenia. Czy G2 sięgnie po swoje pierwsze zwycięstwo na Majorze? Napiszcie w komentarzu, jakie jest wasze zdanie. Natomiast jeśli podobał Ci się ten materiał, koniecznie zostaw suba i łapkę w górę, bo dużo to dla mnie znaczy. Na dziś to tyle, siema.